Arturze, ja jestem z Łodzi, ale dla mnie, dla takiego człowieka, który śledzi twoją karierę, jest jednym z nielicznych, którzy mogą tak o sobie powiedzieć od początku, takiego Myslovitz płyt, płytowego, ty też jesteś w dużej mierze z Łodzi. Ta Łódź, jak przyjechałeś lat temu, prawie trzydzieści, dwadzieścia ile?
To byłem tutaj po, po e, takim przeglądzie, na którym wystartowaliśmy. E, to był nasz taki pierwszy poważny przegląd, nazywał się, o, gdzie, tak, Garaż dziewięćdziesiąt cztery, gdzie otrzymaliśmy <clears throat> nagrodę, nie pierwszą, tylko drugą. Byłem z tego powodu z, rozczarowany, ale drugą nagrodą była sesja nagraniowa w Radiu Łódź. Pierwszą nagrodą był wzmacniacz. Pamiętam, że jak planowaliśmy tą, ten wyjazd do Łodzi, nie mieliśmy kasy na to, żeby tam się dostać, więc poszliśmy do dyrektora Młodzieżowego Domu Kultury, gdzie mieliśmy próby w Mysłowicach. Poprosiliśmy go o pomoc. Dostaliśmy sto pięćdziesiąt złotych na tą podróż. Pojechaliśmy we dwóch do Łodzi, przygotowani na dłuższą rozmowę na temat umowy. Szefem muzycznym Radia Łódź, szefem studia Radia Łódź, z którym wtedy rozmawialiśmy na temat kontraktu, był Maciek Pilarczyk, późniejszy menadżer Myslovitz. Pamiętam, że ta rozmowa trwała zaskakująco krótko i po pięciu minutach wyszliśmy z, tej, z, tego, z tego radia i stwierdziliśmy, że ca-, cały ten wypad chyba był trochę niewarty, bo mogliśmy to wszystko przez telefon przegadać. No i co w takim, w tej sytuacji teraz zrobimy? Mieliśmy dwie propozycje. Jedna to taka, że kupimy zes-, dla zespołu całego stroik do gitar za te pieniądze, które dostaliśmy od pani z Młodzieżowego Domu Kultury. A druga propozycja była taka, że zostaniemy i spędzimy sobie wieczór w Łodzi. I wynajęliśmy hotel Savoy. Pamiętam, że po raz pierwszy w życiu byłem w hotelu, w którym windę otworzył mi windziarz. No i spędziliśmy wieczór w, miły z Jackiem w Łodzi i potem wróciliśmy do Łodzi kilka miesięcy później.
Powiedz, ja dobrze pamiętam tę historię z Radia Łódź, ten czas, kiedy byliście, że wy w ogóle nie ruszaliście się z radia. Bo kolejny jeszcze raz, bo to przemiesza mi się wszystko, tak?
To był ko-, ko-, to był
Bo to jest...
to demo, które nagraliśmy w Radiu Łódź, to był pier-, to była pierwsza nasza krótsza wizyta w radiu. Po Mokotowskiej Jesieni Muzycznej wróciliśmy już do Radia Łódź jako zespół z kontraktem na dłużej, w zasadzie na miesiąc. I nagraliśmy tam swoją pierwszą płytę i część płyty drugiej, bo mieszkaliśmy w Radiu Łódź po sesji w tych pokojach tam gościnnych dla...
Dwa były takie, tak? Wchodziło się takim wąskim wejściem, to już trudno zapamiętać, bo to...
Być może mieszkałem w jednym z dwóch. No i tam spędziliśmy miesiąc. No.
Ja pamiętam te spotkania tak, że byli tacy młodzi, fajni ludzie, którzy rzeczywiście mieszkali w radiu. Wcale tak często chyba na tą Piotrkowską nie chodziliście, z tego co pamiętam, chyba że to jest legenda też, nie? Bo tych spacerów nie było, bo Łódź była zupełnie inna nawet niż teraz, bo była ciemna na przykład w tamtej okolicy. I, i, i chociaż no, przyjechałeś, przyjechaliście z Mysłowic, które były równie ciemne jak Łódź, przypuszczam, nie? W tej postindustrialnej zabudowie i na przykład przychodziliście na górę do nas, do serwisantów, bo ja wtedy czytałem serwisy i sobie gadaliśmy pewnie o jakichś ważnych rzeczach, których w ogóle nie pamiętam, a, a szkoda, bo mógłbym się teraz chwalić. Te spacery na Piotrkowskiej, ta Łódź z tamtego czasu, jaka została w twojej pamięci, to, to jest co? To są jakieś kluby, to są jakieś konkretne miejsca, to są też tacy konkretni ludzie, na przykład niezwiązani z radiem albo niezwiązani z muzyką, niezwiązani z tym, z tym magicznym studiem tam na dole, które cały czas jest niezmienione.
Mhm. Wiesz co, ja, e, ja pamiętam Łódź z tamtego czasu z wąskich wjazdów na podwórka. Pamię-, pamiętam, że podczas sesji, czy tuż po sesji robiliśmy sesję zdjęciową w Łodzi. Autorem zdjęć był Tym, Tymoteusz Leclerc, fotograf stąd, z którym się od tamtego czasu przyjaźnię i znam. I pamiętam, że Tymek miał takiego chyba starego Volkswagena jakiegoś, czy już, już nie pamiętam, jakiś taki pół, półtransportowy mały samochód i na takiej pełnej, na takim pełnym gazie wjeżdżał w te wąskie podwórka i ledwo się, o mało się co nie, o nie nie ocierał. To, to, to Łódź pamiętam z tego. Przede wszystkim pamiętam drogę z, z Radia Łódź do, na pocztę, <laughs> gdzie chodziłem dzwonić.
No to było kilkaset metrów, tak? Bo jak, jak, jak trudno sobie ktoś, kto to ogląda i ciebie słucha, sobie wyobrazić, jak to chodzić na pocztę dzwonić, tak? A co, w radiu nie pozwalali dzwonić?
Mhm.
Bo, bo jak...
Wiesz co, nie wiem. Chyba nie, chyba nie.
Czy nie...
Właśnie chyba nie za bardzo. Jakby pozwolili, to bym nie chodził na pocztę.
Powiedz mi, ta Łódź teraz, w którą wkraczasz tak mocno, oglądasz kluby, oglądasz miejsca z tamtym widzeniem tego świata, to, to, to jaka jest? Bo, jest, bo taki powrót, taki mocniejszy na to, że bywasz, że jesteś już w Łodzi, tak? Masz tu już festiwal, któremu patronujesz, któremu przewodzisz. Masz takie porównania i takie retrospekcje takiego wspomnienia, co się zmieniło, co jest inne?
Gdybym miał na Łódź patrzeć tymi fragmentami, które mnie interesują, to, to łączę tą Off Piotrkowską z Piotrkowską dwieście siedemnaście, z tymi dobrze odrestaurowanymi starymi fa- miejscami fabrycznymi, dobrze odrestaurowanymi kamienicami i nowymi inwestycjami, które się bardzo dobrze w, wciskają, w, w tak, wpajają jakby w tkankę miejską. Takim świetnym przykładem tego dobrze funkcjonującego nowo, nowego budynku jest Ten biurowiec Brama Miasta, tak? To się nazywa Brama Miasta, tak, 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 tak. Którego zresztą, który zresztą jest autorstwa mojego przyjaciela Przema Łukasika z Meduzy, ze Śląska.
Tak, pięknie, pięknie pokryty kortenem, jak, jak ktoś, to jest to, co łączy nowe centrum Łodzi z ulicą Traugutta dokładnie. I rzeczywiście to, to jest, wygląda jak brama. Pięknie, widziałeś to przy zachodzie słońca, to miejsce? Bo no, no.
Widziałem. Grałem koncert z widokiem na zachod, na, no, przy zachodzie słońca i widziałem te budynki z różnych stron i bardzo mi się to podoba i uważam, że to jest bardzo dobry przykład połączenia tego, co było z tym, co jest.
Czyli tak chyba podobnie patrzymy, bo dla mnie Łódź to są, nawet dla człowieka, który jest tutaj, to są takie wyspy rzeczywiście, które lubię i tak jakbym miał porównywać, powiedziałeś Berlin, na przykład ja bardzo lubię jeździć do Berlina i mam taki obszar w okolicach Wyspy Muzeów, ale jak już przejdę przez stację kolejki R E R, to za R E R-em już jest ta część taka Alexanderplatz, czyli taka D D R-owska niezmieniona i trochę moim zdaniem taka jest Łódź, czyli przekroczy się, rzeczywiście przejdzie, no to już się zmienia, czyli ulica Włókiennicza, bo to były takie miejsca, w których się niechętnie bywało, to miejsce, w którym jesteśmy, czy ulica Wschodnia, no to już nie jest tak fajnie jak przy Piotrkowskiej, nie? Czy jak na przykład w Ofie, nie? Jak się już wyjdzie kawałek dalej. Tak, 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 tak widzisz Łódź też trochę? Czy to się zgadzamy?
Wiesz, ja tak dobrze Łodzi nie znam jeszcze.
No.
Jeżdżę samochodem i wychwytuję pojedyncze miejsca, fotografuję je potem, żeby pokazać moim współpracownikom, że w taki sposób powinniśmy Łódź pokazywać, żeby w pewnym sensie nadawać kierunek czytania tego miasta, bo wydaje mi się, że każde miejsce, może nie każde miejsce, ale niektóre miejsca potrzebują właściwego czytania i myślę, że dobrze się je czyta z, poprzez pokazywanie je w określony sposób, czy też poprzez organizowanie w nich takich wydarzeń, które pomagają w czytaniu miasta na nowo.
A, a na, na czym wygra Łódź? Na odkrywaniu młodych, tak jak, tak jak odkryła w połowie lat dziewięćdziesiątych. No trochę sobie to przywłaszczę jako łodzianin, wybacz, nie? Że Łódź odkryła mysł, mysł, Myslovitz, ale, ale yy, to, to będzie ten znak firmowy i ty go Łodzi dasz?
Wiesz, nie wiem, czy, czy ja Łodzi to dam i mam nadzieję, że zrealizujemy bardzo dobry na europejskim poziomie festiwal showcase'owy w Łodzi.
No to opowiedz o nim, jeśli to można, bo ja sobie wyobrażam rzeczywiście, nie wiem, z mapką, z, z jakimiś wskazówkami w internecie, wchodzę w te łódzkie bramy, o, o, o których już mówimy i, i płyną, o czym zawsze marzyłem rzeczywiście w tej Łodzi, to czasem się zdarzało, ale zdarzało się incydentalnie i płyną do mnie dźwięki, tak? Szukam tych dźwięków i, i odnajduję niezwykłe przedsięwzięcia muzyczne, które będą. I taki będzie tak najprościej, żeby wytłumaczyć Great September.
Ech, najprościej wytłumaczyć ten, ten, ten festiwal można poprzez hasło, że jest to festiwal o charakterze miejskim, który odbywa się w wyselekcjonowanej ilości klubów, w tym przypadku w kilkunastu klubach w centrum miasta, które są wybrane na podstawie jakości i możliwości organizowania w nich koncertów muzycznych i na podstawie tego, w jakiej odległości względem siebie one, one się znajdują, tak żeby uczestnik festiwalu, rozpoczynając oglądanie koncertów w okolicach godziny osiemnastej, mógł do godziny do północy albo do, do późnych, do wczesnych, do późnych godzin po, po północy odwiedzać kluby, chodząc, odwiedzając je od, od jednego miejsca do drugiego w odległości spacerowej. Naszą rolą jako organizatorów jest to, żeby wyselekcjonować każdego roku taką grupę, która jest reprezentatywna, jeżeli chodzi o wszystkich młodych twórców pojawiających się w Polsce, którzy są na początku swojej drogi, bez względu na to, jaki, jaki gatunek reprezentują, i zaprezentować, by ich zaprezentować w, w danej edycji przed publicznością, która jest regularnym uczestnikiem festiwalu, niezwiązanym z branżą muzyczną i dla branży muzycznej, która, dla której to jest jeden raz w roku, kiedy spotyka się razem, przyjeżdżają na festiwal wszyscy najważniejsi promotorzy muzyki, organizatorzy koncertów, właściciele wytwórni płytowych, menadżerowie, agenci i, i przez ten jeden raz w roku, przez trzy dni mają okazję zobaczyć to, co w danym momencie w Polsce jest najciekawszego.
Co ciebie najbardziej kręci w tych odkryciach? Jak, jak po dziesięciu latach ktoś jest, nie wiem, gwiazdą Glastonbury, czy ma kilkaset milionów odsłon, a, a zaczyna u ciebie, to, to co, co w tym jest takiego kręcącego? Czy ma, masz rzeczywiście taki rodzaj satysfakcji, czy tak nie patrzysz na to w ogóle?
Wiesz co, pod tym względem to wydaje mi się, że gdybym tak sięgnął głębiej, to chyba się nic nie zmieniło. Mnie zawsze najbardziej fascynowało to, że, że ja mogłem się z kimś podzielić jakimś swoim odkryciem. To, to jest dla mnie chyba największa satysfakcja, kiedy wiem, że to, co wynalazłem, sprawia przyjemność innej osobie. To jest taka, to jest taki trochę mechanizm trochę sprawiania sobie przyjemności, z jednej strony tym, że coś wynajdujesz i czujesz się odkrywcą czegoś, a drugie, z drugiej strony to, że dostajesz jeszcze, jeszcze z innych stron potwierdzenie, że to, co odkryłeś, to rzeczywiście na innych też robi wrażenie.
Siwy włos przypruszył nasze skronie moje i twoje, a tutaj chyba też się, najczęściej się mówi o młodym pokoleniu, że nie, kiedyś to było lepiej, kiedyś ludzie byli inni, ale, ale tutaj pewnie się zgadzamy, że takie pokolenie obecne dwudziestolatków to są bardzo fajni ludzie. Czy, czy, czy też dobrze ciebie czytam, że to są tacy właśnie ludzie do odkrywania, bo dla nich na przykład nowe technologie, dla nich zdobycze techniki, to co powiedzmy dla pokolenia trzydziestolatków było takie nowe, tak jak smartfony i, i można było scrollować Facebooka, bo wtedy to się stawało, to to jest takie narzędzie do robienia czegoś innego i oni szukają nowych rzeczy. Jak patrzysz na tych ludzi, bo ty masz jednak większy ogląd niż większość ludzi, to na takich, którzy są kreatywni, którzy czegoś szukają. Oni są
Wiesz, no na pewno nie patrzę na to w taki sposób, że twierdzę, że kiedyś było lepiej, a teraz jest gorzej, albo że te, dzisiaj ktoś nie potrafi tak docenić, jak my potrafiliśmy docenić. Nie, nie, nie mam takiego, takiego spojrzenia, nie, nie jest to dla mnie gorsze pokolenie albo gorsze czasy. W zasadzie codziennie przyglądam się e, researcherskiej pracy mojego syna, który ma czternaście lat i ma w sobie coś, coś podobnego do mnie. Um, Koncentruje się akurat na jakimś określonym, jakiejś określonej sferze muzycznej, ale jest w tym bardzo dobry i bardzo intensywnie to, um, bardzo intensywnie tym żyje. E, I jego sposób poszukiwań jest kompletnie inny niż mój. To jest jakby, to jest, to jest generalnie e, zupełnie inne tempo. Oczywiście mógłbym powiedzieć, że to jest, że to jest poznawanie pobieżne, natomiast na, na ten moment takie poznawanie też może dać efekt. I daje efekty. Ja się jemu przyglądam i dla mnie to jest inspirujące. W tym roku w line-upie O F A znajdują się artyści, którzy wynikają, których pojawienie się wynika właśnie z inspiracji tym, w jaki sposób on pracuje i w jaki, co, co on mi podsuwa. Więc dla mnie to są, um, dla mnie to jest bardzo duża wartość. Uważam, podziwiam ich za to i próbuję się temu przyglądać, próbuję trochę do siebie zbliżyć. Uważam, że młodość to jest przyszłość.
konkretni wykonawcy? Są tacy, których rzeczywiście...
Tak, są, konkre- są konkretni wykonawcy, których mógłbym powiedzieć, że to są pierwsze bookingi mojego syna. Zauważyłem, że ludzie czytają, e, słuchają piosenek, czytają, czytają teksty w bardzo e, taki osobliwy sposób. Każdy czyta je trochę inaczej. E, dla jednych piosenka bez końca jest o tym, a dla innych jest o czymś innym. E,
No to gratulacje dla autora tekstu, bo znaczy o to chodzi też, nie? Żebyś się dowiadywał, jakie, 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 jakie przegródki otworzyłeś, nie?
e, no, myślę, myślę, że im bardziej wielopłaszczyznowe rozumienie piosenki, to tym, e, tym lepiej. E, I myślę, że, że, że udało się mi gdzieś zaśpiewać kilka razy takie piosenki, które, które można rozumieć i które można odkrywać za każdym razem inaczej.
A zwykle bierze się to z tego, że albo złapało się odpowiedni moment w trakcie pracy nad tekstem, gdzie udało się zawrzeć jakąś myśl, która, z którą się będziesz identyfikował jako autor przez następne wiele lat i jednocześnie też z tym będzie się identyfikował twój odbiorca. Albo poświęciłeś odpowiednio dużo czasu w pracy nad tekstem, żeby się dogrzebać do emocji, które są w tobie naprawdę, a nie do emocji, które, których ci się wydaje, że w tobie są.
No tak, szukam puenty, bo rozmowa się zaczyna nam robić poważna. Czy muszą nadchodzić trudne czasy po to, żebyśmy zaczynali rozmawiać? Bo sztuka rozmowy też nam umarła. Zaczynali szukać rzeczy, które rzeczywiście są wartościowe, które przetrwają lata i tak jak historia z Kundlem, tak, który ma zupełnie inny wymiar, tak jak przed chwilą yy, powiedziałeś. Ja wiem, że wymagam od ciebie teraz, wiesz, odpowiedzi na miarę rzeczywiście filozofii, ja sam jej szukam.
<laughs> Dlatego równie dobrze mógłbym ci zadać takie, takie samo pytanie. Wiesz, ja nie wiem, ja, ja sobie sam zadaję takie pytania i też nie jestem jakby pewny wyborów, które dokonuję, no ale staram się, staram się jakby gdzieś analizować różne rzeczy i akurat mam taką pracę, która daje mi możliwość mm, miewam czas na to, żeby, żeby dogłębnie obserwować siebie pod wieloma względami i, i, i gdzieś tam dotykać swoich głębokich uczuć i mm, myślę, że dzięki temu daję sobie mm, przez to odpowiedzi na wiele, na wiele pytań, ale żyję jeden raz i żyję pierwszy raz i nie na wszystko mam odpowiedzi. Prawdopodobnie nie na wszystko sobie odpowiem.
No tak, no po, poszukam, żeby jednak to, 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 to zabrzmiało optymistycznie, skoro ludzie, no ja tak sobie myślę, tak, tak, tak.
Ale to nie jest pesymistyczne.
No to trochę mi tak zabrzmiało, nie? Ale, ale nie, ale, ale, ale i tak jest, no, skoro ludzie i tak szukają i to coraz częściej szukają rzeczywiście kontaktu i z muzyką, z wyborami, bo to jest chyba w tym kontekście fajne, na przykład Artura Rojka, czyli twoimi to nie słabnie, czyli rośnie, czyli chyba tak jak to, co no, teraz też próbujemy robić, czyli sztuka rozmowy, ona może wróci, bo ludzie będą szukać rzeczywiście siebie i odpowiedzi na pytania, nawet na które nie padną, ale już sama rozmowa może dużo, dużo, dużo pomóc i dużo zmienić.
Mhm.
Tak myślę. Puenta nam się trochę rozmyła, ale może niech to będzie puenta.
Ja wiem, czy się rozmyła. Nie, myślę, że tak można by było skończyć dzisiejszą dyskusję.
<laughs> I to będzie puenta.